Prosimy jeszcze kolegów o pozostanie na podium. Pierwsze miejsce klasyfikacji sponsorskiej Bełtowski Motorsport.
To mam wchodzić wyżej? Dobra. Dziękuję.
Trojica najlepších v triede E jeden na dvetisíc kubíkov Marcin Bełtowski, Martin Kojš a Tomáš Nagurský. Aj vám gratulácia, potlesk kolegov, priateľov. A ideme na vyhlásenie výsledkov skupiny N a víťaz Tomáš Nagurský. A Tomášovi odporúčam, aby sa príliš nevzdialoval.
Marcin, trzecie miejsce na podium po naprawdę zaciętej walce.
Tak, bardzo zacięta walka, świetnie się z kolegami ścigaliśmy. No niestety pierwszy podjazd wyścigowy, zepsułem start, straciłem około dwóch sekund. Myślę, że byłoby jeszcze ciaśniej, ale jestem zadowolony z wyników sobotnich. Trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej Polski, nie jest źle.
Marcin, te zawody tutaj w Jahodnej są bardzo fajne, pomimo tego parku serwisowego u góry.
A myślę, że ten park bardzo nie przeszkadza. Problemem może być tylko i wyłącznie to, że zawody długo trwają. Zaczęliśmy dzisiaj o godzinie siódmej, a jest praktycznie dwudziesta pierwsza, więc każdy z nas chciałby już dojechać do hotelu, odpocząć chwilę, ale, ale jest okej.
Marcin, jutro kolejny dzień i kolejna szansa no, na wyższy stopień podium.
A tak, jest szansa, ale myślę, że to, co będzie jutro, to zobaczymy. Może być zupełnie inna pogoda i trzeba się obudzić wypoczętym i zacząć atakować od samego rana.
Tutaj na Jahodnej na pewno dużo kibiców.
Tak, mamy bardzo dużo kibiców i wszystkim dziękuję za gorący doping. Mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej kibiców z Polski jutro, w niedzielę, więc liczę na Was.
Marcin, drugie miejsce, no udało się chyba uzyskać to, o czym wczoraj marzyłeś.
Tak, jest drugie miejsce. Tomek jechał tak szybko, że zwycięstwo poza jakimkolwiek zasięgiem jak na razie. Jestem zadowolony. No, dzisiaj emocjonująca walka z Grześkiem i, i no, jestem zadowolony, że udało się wygrać. Dwa przejazdy wygrane po jednej dziesiątej sekundy, więc było kontaktowo dużo emocji, fajnie.
Różnica to blisko sto sześćdziesiąt tysięcznych.
sto sześćdziesiąt tysięcznych, tak, niecałe, nawet niecałe dwie dziesiąte sekundy, więc bardzo mocno kontaktowo. Myślę, że to kilka centymetrów.
Marcin, e, dzisiejsze czasy podjazdów e, trochę inne niż wczoraj.
Tak, inne, tak jak mówiłem wczoraj, e, przeanalizowałem te czasy e, przejazdów, przeanalizowałem trasę i wyspałem się. Było lepiej, było lepiej. E, w zeszłym roku wyścig na Jahodnej nie był dla mnie zbyt szczęśliwy, dużo awarii, słabe czasy i musiałem tej trasy szybkiego przejazdu uczyć się ponownie, więc e, myślę, że no, mamy dobrą bazę, dwa zero sześć na przyszły sezon, więc liczę na to, że wyścig się odbędzie w przyszłym sezonie.
Zadowolony z całego weekendu?
Tak, jestem zadowolony. Jak na razie odpukać pasmo awarii się skończyło, tych, które były w zeszłym sezonie. Chciałem podziękować moim mechanikom za świetne przygotowanie samochodu i oby tak dalej.
Z Polskej Republiky na jeho počesť zaznie poľská štátna hymna.
Marcin Gratulujeme. No a